Witamy na naszej kolejnej wyprawie.
No, cześć wszystkim.
No co, mamy piękną pogodę dzisiaj. Eee, trochę się ochłodziło. Słonecznie się zaczyna robić.
Popadało w nocy.
W nocy popadało dokładnie. No co, jesteśmy, nastawiamy się na szczupaka, ewentualnie jakiegoś okonia. Mam taki lżejszy spinning nawet, taki okoniowy wziąłem, ale zobaczymy, czy w ogóle go będę używał.
Ja wziąłem tylko szczupakowe i w moim mniemaniu jest czas na szczupaka, troszeczkę się ochłodziło.
No zdecydowanie, masz rację w stu procentach.
Tym bardziej, że wreszcie spinning, no to może podsumować to, no.
Zgadza się. No ale wiesz, lepiej mieć niż, się, niż nie mieć.
Wreszcie spinning. Lepiej mieć niż chcieć, tak, tak, o to chodzi.
Dlatego, dlatego no będziemy walczyć. Płyniemy właśnie na nasze łowisko. No i co, zaczniemy od gum pewnie. Staniemy przy jakiejś górce.
Będziemy próbować.
Pocudujemy trochę z opadu. Będzie to będzie, nie, to będziemy szukać dalej.
Hmm. Ale...
Ostatnio byliśmy na nocce, żeśmy połapali trochę leszczy. Ciemno było, nie było jak nagrywać.
A, no, no, nie nagrywaliśmy.
Leszcze były w sumie niewielkie, dlatego, dlatego żeśmy sobie odpuścili.
Troszeczkę materiału zmontowaliśmy, znaczy zrobiliśmy, ale za krótko i za mało. Tak.
Odpuściliśmy sobie wrzucanie tego.
Jak nie ma, no, nie ma efektów, to po co to wrzucać, no nie?
Dokładnie. No to co, to na ryby.
No, na ryby. Wreszcie spinning i szczupaki. Zapraszamy. Jest fajna miejscówka. Przy wejściu do zatoki. Zatoczka teraz pięknie wygląda w tej mgle. Po lewej mamy słoneczko. Ale tylko wędkarz zrozumie urok.
Jest czy nie? Pamiętaj, że trzeba być...
No, czekaj, czekaj. Nie. Nie, mały.
Ojej.
Drugi bąbel. Przy pierwszym nie włączyłem kamery, tylko włączyłem. Oj, poszedł. Dobrze. Przy pierwszym.
Żółte gumki.
No. Ile to jest? Drugi w ciągu dziesięciu minut na żółtą gumę. Na naturalne nic nie brało. A przy pierwszym włączyłem aparat. Także troszeczkę <laughs> zamiast nagrywania było zdjęcie. No ale drugi maluch na żółtą, także widocznie na żółte coś bierze. Łowimy dalej.
A rzucam kopię predatora. Białym, z czarnym grzbietem i czerwonym dołem, ale nic. Widocznie tutaj tylko żółta.
No, coś musi być albo pogoda, albo przenieśliśmy się na płytszą wodę. No, a przenieśliśmy się na płytszą wodę, no nie ma na głębinie nic. No proszę, pierwszy rzut na nowej zatoczce. I znowu jeden kolega się trafił na żółtą. Romek automatycznie też na żółtą przezbroił.
Nie no, bo tu nie jest gdzie usypać. Szkoda, że krótki. Ale jest.
To już jest. Miałem na razie cztery brania, z czego trzy szczupaki wyciągnięte. Predator trójka. Swimfishe z Lunker City na razie się nie spisały, lunatyki się nie spisały. Już nie mówię o kopytach w rozmiarze sześć.
Nie wiadomo.
O, Romek pierwsza. Ratuje honor. Jeszcze zobaczymy, czy wyciągnie.
Pytanie, czy mi się nie wczepił w te glony, które były po drodze.
No, na zejściu z glonu, co?
No.
No pokaż go.
No idzie.
Pod szczytówkę go zaraz doprowadzę. O, panie. Boleczek malutki, daj do góry.
Tak jak twój. Dlaczego?
Weź, bo mi zaraz wystrzeli tutaj.
Nie trzymaj. Nie. Mówiłem, że coś idzie.
Nie no, przez te glony to...
Ale się nie odzywałem. Ty co on ma za otoczkę?
Nie, to jest od glona, tak?
Tak?
Nie, to są larwy pijawki. O. No już, poszedł. No to Romuś, gratuluję.
A dziękuję.
Teraz ręka rybą śmierdzi już. <laughs> Co, ja nie mam kur...
Rzuć na tak.
Nie mam, zostaw, czekaj. Małe gówno.
Rzuć na tak.
Mam.
Loko.
Okon. A powiem ci, że...
To głupi.
A tak fajnie ten. Eee, walczył, zobacz, jak ładnie wziął.
Ładnie. Taki na spokojnie zobaczymy. Nie.
Nie, znowu.
Jeszcze
A to jest ten sam, co sekundę wcześniej miałem branie.
To jest ten sam?
Widziałeś, jak świecę walnął?
Widziałem.
No, to prawdopodobnie ten sam, bo rzut wcześniej miałem w tym...
No ale jeżeli się nie ukuł, to jest to możliwe.
Rzut wcześniej miałem w tym samym miejscu uderzenie. I od razu podrzuciłem jeszcze raz. Trach siedzi. Tylko nie wiem, czemu się nie zapiął. A zaciąłem ładnie, musi być hak. Nie no, jak jest ostry.
Ale jak opadało wziął?
Kanibal. Słucham?
Jak opadało wziął, czy po podbiciu?
E, tak, przy opadzie. Ale muszą, muszą żerować, bo dwa razy przy tym samym tym. Dwa razy przy... Boże święty, nerwy. Dwa razy w tym samym miejscu. Wcześniej musiał się nie ukuć.
Tak, nie tak, dlatego nie wziął jeszcze raz.
pięć jeden.
No cóż.
Ile? Nie minęło pięć minut?
Jakie pięć, trzy,
No, trzy minuty minęły. O, to już lepszy. Daj podbierak.
o, czterdzieści.
A bo mi zaraz zejdzie. Zaraz zobaczymy. Podbieranie moje. Nie. Ale już wolałem go podebrać niż...
Ale to nie, nie wygląda na pięknie. Ale w końcu pierwszy wymiar, tak?
No, można powiedzieć, że... No, leć kolego. Dzięki.
Kurwa, dobrą masz tą gumkę, ty.
Ale tu już jest trzecia z kolei. No, Romek masz.
Tylko muszę...
Brawo. Na kanibala też. Przezbroił się i który? Trzeci rzut?
Kilka rzutów.
Dajcie go wezmę. No, ładnie, ładnie, ładnie.
Czekaj, czekaj, wypuść mnie.
Nie, nie, spokojnie. Tak, tak lekko trzymam, że
W bok go wziął?
nie trafił.
Jest pięćdziesiąt?
To jest ten sam, co pięćdziesiąt.
Weź go. Z czystej ciekawości.
Zobaczymy. To może być ten sam, co mi przed chwilą uderzył i, i nie zapiął mi się.
Dłużej trzeba poczekać, wiesz?
Mhm.
Trzeba znacznie dłużej czekałem. Czekałem dłużej.
Nie miał pięćdziesiąt. Może, może mierzona była równo pięćdziesiąt, wiesz? To chyba z tego samego.
Ja tu?
Ta, zarybienia czy miał tu. No ale mówiłem, że z tego trzy wyciągniemy.
No i było więcej.
<laughs> Dobra. Już niewiele czasu nam zostało.
Dobra, dawaj po pięć rzutów jeszcze.
Dobra.
Tam, tam, nie wiem, pięć, osiem.
Mam i rozciął tutaj.
Lecimy dalej. O, kończymy dzisiejsze wędkowanie.
Kończymy.
Dziękujemy za wspólny wyjazd. Eee, no co, no niestety, krótko, bo krótko.
Krótko, bo krótko.
Niestety też byliśmy zmuszeni zwinąć się wcześniej, no ze względów organizacyjnych. Eee, I no co, widzimy się następnym razem.
No, jest sobota, mamy też życie prywatne, no nie?
Dokładnie, no, no tak wyszło tym razem.
Ale i tak dobrze.
Natomiast e, jeżeli chodzi o ryby, no to tu Robcio dzisiaj mnie pobił sromotnie. Bo ile? sześć, siedem?
E, sześć dwa.
sześć dwa taki wynik niestety został dzisiaj zanotowany.
No i jedno zeszło, jedno zeszło jeszcze.
Zanotowany, z czego w sześciu jeden okoń. No niestety te szczupaki niewymiarowe, małe, wszystko, no dwa chyba ostatnie nasze, jeden mój, jeden twój, nie?
Dwa, no dwa, dwa wymiary miały, tak.
To było w okolicach wymiaru. No ale no do pełni szczęścia trochę brakowało, no nie ma co ukrywać, liczyliśmy na znacznie większe ryby. Ale no cóż, będziemy jeździć.
No nie można mieć wszystkiego, a kto siedzi w domu, to nie łapie, także żeby łowić, trzeba jeździć.
Tak. W sumie złapaliśmy dziewięć sztuk, tak, od godziny siódmej.
Do której do czternastej? Nie, jeszcze nie ma czternastej nawet. Więc dziewięć, dziewięć sztuk nie jest źle, no. Na pół dnia.
dziewięć brań, bo osiem sztuk, jedna mi zeszła wtedy.
Aha. Aha, no tak, dobra.
No, także osiem ryb na dziewięć brań.
Więc nie jest źle, narzekać nie można, natomiast
Na sześć godzin łowienia, czekaj na ile, od której byliśmy? Od siódmej do, do trzynastej.
no od siódmej, no która jest pierwsza z hakiem, no.
No, no to na, na sześć godzin łowienia.
No, no, no to sześć godzin łowienia to jest całkiem niezły wynik. No i co, następnym razem będziemy go poprawiać, mamy nadzieję, że wielkościowo już bardziej.
No co? Weź potrzymaj, jeszcze pokażę tylko. Tylko tak potrzymaj bokiem, ja pokażę.
Tak.
Nie, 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 przykręcę. Na co dzisiaj? Kanibal. Ile? Trzy sztuki? Twoja jedna i dwie moje.
No, no, ja założyłem kanibala i po paru rzutach złapałem.
I jedno, jedno zejście. Nie, przepraszam. I predator. Tam były trzy, moje dwie.
No, na tego predatora, na tego predatora nałowiłeś najwięcej, nie?
To ten miał trzy szczupaki i jednego konia.
No.
No, to jest trójka. Bez czerwonego ogonka, co jest ważne. Dobra.
No, a ja próbowałem lunatiki, bandity i całą resztę tej zgrai, natomiast niestety dzisiaj nie miały wzięcia.
Dobra, to dziękujemy za uwagę, bo bateria pada w kamerce.
Dziękujemy.
Jeżeli coś jeszcze złowimy, a będzie bateria w stanie nakręcić, to na pewno dodam. Jakby nie, to do zobaczenia następnym razem.
Do zobaczenia.
Cześć.